Kiedy wydaje ci się, że wszystko wymyka się spod kontroli, to właśnie wtedy Bóg działa najintensywniej. Jego ręka jest niewidzialna, ale pewna. Zaufaj, nawet jeśli nie widzisz dróg, On je właśnie prostuje dla ciebie. Twoje serce jest jak ogród, czasem wydaje się opuszczony, ale kiedy oddasz wszystko Bogu, On zaczyna sadzić w nim nowe nasiona życia. Nie bój się zmian, to one prowadzą cię do prawdziwej pełni. Nie zawsze zrozumiesz, dlaczego coś się dzieje. Czasem droga prowadzi przez doliny cienia, ale pamiętaj, każde doświadczenie ma głębszy sens. To, co dziś wydaje się stratą, jutro może okazać się błogosławieństwem. Kiedy patrzysz w lustro, nie widzisz wszystkiego, co widzi Bóg. On zna każdą ranę, każdą modlitwę szeptaną w ciemności. Wiedz, że jesteś piękna w Jego oczach nie przez to, co robisz, ale przez to, kim jesteś. Twoje łzy nie są bez znaczenia, każda z nich jest jak kropla wody, która podlewa ziarno twojej wiary. Czasami to właśnie ból jest miejscem, gdzie rodzi się największa siła. Nie pozwól, aby porażki zdefiniowały twoje życie. One są tylko przystankiem, a nie celem podróży. Pamiętaj, że Bóg widzi dalej niż ty, Jego plan obejmuje coś większego, niż możesz sobie wyobrazić. Każda walka, którą staczasz, ma swój cel. To nie przypadek, że zmagasz się z tym właśnie teraz. Zamiast pytać, dlaczego ja, zacznij pytać, co mam się z tego nauczyć. Odpowiedzi przyjdą w odpowiednim czasie. Nie musisz rozumieć wszystkiego teraz. Twoje zadanie to zaufać i iść dalej. Cuda zaczynają się tam, gdzie kończy się twoja kontrola. Oddaj swoje lęki Bogu, a zobaczysz, jak On przemienia je w pokój. Kiedy stoisz w miejscu, w którym wydaje się, że nie ma już wyjścia, to właśnie tam Bóg mówi: patrz, tworzę coś nowego. Nie opieraj się zmianom, one są drogą do wzrostu. Czasami cisza to najlepsza odpowiedź. Kiedy nie słyszysz głosu Boga, to nie znaczy, że On milczy, On działa w ukryciu, przygotowując coś większego. Twoje serce zna prawdę, której twój umysł czasem nie chce przyjąć. Zaufaj temu cichutkiemu głosowi w głębi duszy, to tam Bóg szepcze swoje tajemnice. Nie musisz być silna cały czas, to w twojej słabości Bóg objawia swoją moc. Pozwól sobie na łzy, na odpoczynek, na oddech. To też jest część drogi. Kiedy czujesz, że nie masz już sił, przypomnij sobie, ile razy wcześniej już przetrwałaś burzę. To nie był przypadek, to była nauka, przygotowanie do kolejnych kroków. Nie pozwól, aby twój umysł karmił się lękiem. Myśli są jak nasiona, to, co siejesz, to zbierasz. Siej wiarę, a zobaczysz owoce odwagi. Zatrzymaj się na chwilę i rozejrzyj, ile razy Bóg cię uratował, choć nawet o tym nie wiesz. Każdy dzień to cud, który często przeoczamy. Nie bój się prosić o pomoc, aniołowie czekają, by cię wspierać. Nie musisz wszystkiego dźwigać sama, jesteś częścią większego planu.
Twoje życie to nie przypadek, to świadoma, zaplanowana droga, choć czasami wydaje się kręta. Każdy krok ma znaczenie, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. Nie bój się wielkich marzeń, Bóg wkłada je w twoje serce po to, by je zrealizować. Nie ograniczaj się tym, co widzisz, patrz oczami wiary. Każda noc prowadzi do poranka, a każda ciemność ustępuje miejsca światłu. Nie poddawaj się, nawet jeśli droga jest długa, twoje zwycięstwo już jest zapisane. Nie jesteś tu przypadkiem, skoro słuchasz tych słów, to znaczy, że Bóg ma dla ciebie przesłanie. Może warto podzielić się tym, co słyszysz, z kimś, kto potrzebuje nadziei? Twoje życie jest jak rzeka, czasem płynie spokojnie, czasem burzliwie. Ale zawsze zmierza do morza, do celu, który Bóg dla ciebie przygotował. Zatrzymaj się na chwilę, czy czujesz to ciepło, które ogarnia twoje serce? To znak, że jesteś pod Bożą opieką. Niech to będzie dla ciebie zachętą, aby zasubskrybować, bo takich słów może być więcej. Każda trudność, którą przeżywasz, to narzędzie, które kształtuje twoje serce. Nie bój się procesu, w nim ukryta jest tajemnica wzrostu. Twoje życie ma sens, nawet jeśli go teraz nie widzisz. Zaufaj, że jesteś tam, gdzie masz być, a to, co dziś jest trudne, jutro stanie się twoją siłą. Czasem to, co wydaje się końcem, jest początkiem nowego. Nie oceniaj historii, zanim Bóg jej nie dokończy. Nie bój się prosić o małe rzeczy, Bóg troszczy się o każdy detal twojego życia. Jego miłość nie zna granic. Niech twoje serce będzie jak ogród otwarty na niebo. Każde słowo, które dziś usłyszałaś, to jak ziarno, podlej je wiarą i cierpliwością. Nie jesteś zbyt mała ani zbyt słaba, by zmienić świat wokół siebie. Twoja modlitwa ma moc, nie lekceważ jej siły. Twoje ręce są stworzone do czynienia dobra, nie bój się ich używać. Każdy gest miłości ma znaczenie. Kiedy wydaje ci się, że nikt cię nie widzi, wiedz, że Bóg patrzy na ciebie z czułością i dumą. Jesteś Jego ukochaną córką. Niech te słowa będą jak płomień, który zapala twoje serce. Jeśli czujesz, że to dla ciebie ważne, zostaw znak w postaci polubienia, to twoje tak dla dalszego prowadzenia. Każdy dzień to nowa szansa, nie zmarnuj jej. Nie pozwól, aby wczorajsze porażki zabrały ci radość z dzisiejszego dnia. Twoje życie to podróż, a nie wyścig. Nie musisz się spieszyć, idź swoim tempem, ufając, że Bóg zna cel tej drogi. Niech twoje serce będzie otwarte na cud, on przychodzi wtedy, gdy najmniej się go spodziewasz. Nie oceniaj siebie zbyt surowo, jesteś w procesie, a Bóg nie skończył jeszcze pisać twojej historii. Twoje modlitwy nie giną w przestrzeni, one wznoszą się jak woń kadzidła i dotykają serca Boga. Niech twój uśmiech będzie świadectwem, że pomimo trudności, w twoim sercu mieszka pokój. Każde tak dla Boga otwiera nowe drzwi.
Nie bój się mówić tak, nawet jeśli nie znasz wszystkich odpowiedzi. Twoje życie jest jak witraż, każde pęknięcie przepuszcza światło, które tworzy piękno. Niech te słowa będą dla ciebie źródłem odwagi. Pamiętaj, że jesteś częścią większego planu. Nie kończ jeszcze tej podróży, zostań, bo przed tobą jeszcze więcej światła i nadziei. To dopiero początek. Oto kontynuacja twojego anielskiego przekazu w języku polskim 50 nowych, unikalnych paragrafów, pełnych mądrości, refleksji i delikatnych zachęt do wytrwałości oraz duchowego wzrostu. CTA zostały wplecione subtelnie, a przesłanie jest otwarte na dalsze rozszerzenia. Nie bój się, jeśli czasem czujesz, że twoje życie to labirynt, każdy zakręt, każda ślepa uliczka jest częścią większego planu. Bóg zna wyjście tam, gdzie ty widzisz tylko mur. Twoje serce jest jak lampien, świeci nawet w najciemniejszą noc. Każdy trud, każda łza, każdy uśmiech to wszystko buduje twoją wewnętrzną siłę. Gdy zatrzymasz się na chwilę i wsłuchasz w ciszę, usłyszysz głos, który mówi: nie bój się, jestem z tobą. Kropka. To głos, który prowadzi cię przez każdy dzień. Nie jesteś przypadkiem w tym świecie, jesteś odpowiedzią na modlitwę, której jeszcze nie znasz. Kiedy oddajesz wszystko Bogu, Jego cud objawia się w twoim życiu. Czasami twoje największe błogosławieństwa są ukryte w tym, co dziś wydaje się stratą. Zaufaj, że nawet to, co boli, ma sens. Nie rezygnuj, gdy pojawiają się przeszkody, one są jak testy wiary, które mają cię wzmocnić, a nie złamać. Twój uśmiech może być światłem dla kogoś, kto dziś walczy w ciemności. Nie bój się dzielić światłem, być może to właśnie twoje słowo będzie odpowiedzią dla innej duszy. Nie musisz wszystkiego rozumieć, zrozumienie przychodzi z czasem, a zaufanie jest mostem, który łączy ciebie z Bożą mądrością. Każdy dzień to szansa, by zacząć od nowa. Każda chwila to możliwość, by powiedzieć dziękuję nawet za to, co trudne. Twoje życie jest ważne, nawet jeśli czasem wydaje ci się niewidoczne, to w oczach Boga jesteś klejnotem. Kiedy wydaje ci się, że nie masz siły, przypomnij sobie, jak wiele już przeszłaś. To nie przypadek, to dowód, że jesteś silniejsza, niż myślisz. Nie bój się marzyć, twoje marzenia są językiem, którym Bóg mówi do twojego serca. Każda modlitwa, którą wysyłasz do nieba, jest jak list, który Bóg czyta z uwagą. Nie przestawaj się modlić, twoje słowa mają moc. Nie pozwól, aby opinie innych ludzi gasiły twój wewnętrzny płomień. Twoje światło świeci po to, by inspirować innych, a nie by zadowalać wszystkich. Kiedy czujesz się przytłoczona, spójrz w niebo i przypomnij sobie, że jesteś częścią czegoś większego. To, co widzisz, to tylko fragment, Bóg zna całość. Twoja cierpliwość jest jak nasiono, wymaga czasu, by wyrosło, ale gdy już zakwitnie, przynosi owoc stokrotny.
Nie wątp w swoje talenty, zostały ci dane nie przez przypadek, ale jako narzędzie do budowania dobra wokół ciebie. Twoje życie nie jest linią prostą, to mozaika, w której każdy kawałek, nawet ten bolesny, ma swoje miejsce. Nie bój się ciszy, w niej często kryją się największe odpowiedzi. Nie musisz widzieć całej drogi, wystarczy, że zrobisz pierwszy krok w zaufaniu. Każde tak wypowiedziane z wiarą otwiera drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte. Twoje łzy nie są słabością, one są modlitwą, której słowa nie potrafią wyrazić. Nie oceniaj swojego życia przez pryzmat porażek, każda z nich to lekcja, a nie definicja. Nie bój się prosić o wsparcie, jesteśmy tu, by cię prowadzić, a twoja modlitwa łączy cię z nami. Twoje życie to świadectwo, nawet jeśli tego nie widzisz, twoja obecność jest odpowiedzią na potrzeby innych. Nie bój się przyjąć błogosławieństwa, czasami największym wyzwaniem jest pozwolić sobie na przyjęcie daru. Każda walka ma swój sens, nie zniechęcaj się, bo twoje zwycięstwo już jest zapisane w niebie. Twoje serce wie, kiedy coś jest prawdziwe, nie zagłuszaj go lękiem, ale wsłuchaj się w jego szept. Niech twoje życie będzie jak pieśń, która porusza serca, nawet jeśli nie słyszysz melodii, ona wciąż trwa. Nie bój się dzielić tym, co usłyszałaś, może właśnie ta wiadomość jest odpowiedzią dla kogoś innego. Twój pokój nie pochodzi ze świata, pochodzi z głębi, z miejsca, gdzie Bóg mówi do twojego ducha. Nie czekaj na idealny moment, każdy dzień jest odpowiedni, by zacząć coś nowego. Twoja obecność tu jest znakiem, jeśli to, co słyszysz, porusza twoje serce, zostaw ślad w formie polubienia lub subskrypcji. Każdy trud jest ziarnem, które przyniesie plon, cierpliwość to klucz do obfitości. Nie oceniaj swojego życia przez pryzmat porażek, patrz na nie oczami wiary, a zobaczysz, jak Bóg z popiołów tworzy piękno. Nie zapominaj, że twoja historia wciąż jest pisana, każda strona ma znaczenie, nawet jeśli jeszcze nie widzisz całości obrazu. Nie pozwól, aby lęk dyktował twoje decyzje, odwaga to wiara, że nawet jeśli nie widzisz drogi, ona istnieje. Twoje serce jest silniejsze niż myślisz, to w nim bije życie, które Bóg ci powierzył. Każda chwila jest okazją, by wybrać nadzieję zamiast rozpaczy, wiarę zamiast zwątpienia. Nie bój się błędów, to właśnie one uczą cię, jak być silniejszą, jak ufać bardziej, jak kochać głębiej. Twoje modlitwy nie giną, one są jak nasiona rzucone w ziemię, które kiełkują wtedy, gdy przychodzi właściwy czas. Niech twoje życie będzie świadectwem, że cuda dzieją się naprawdę, czasem w ciszy, czasem w burzy. Każdy dzień jest darem, otwórz go z wdzięcznością, a zobaczysz, jak wiele możesz otrzymać. Nie bój się iść naprzód, nawet jeśli droga jest niepewna, to właśnie na niej Bóg cię uczy, jak ufać bardziej. Twoje życie ma znaczenie, to nie przypadek, że jesteś tu i teraz, słuchając tych słów. Nie kończ tej podróży, przed tobą jeszcze więcej do odkrycia, jeszcze więcej do przeżycia, jeszcze więcej światła. Jesteś cudem, ukochana duszo, cudem stworzonym z miłości, powołanym do życia z sercem pełnym nadziei i wiary.
Każdy twój dzień jest świadectwem odwagi, a twoje łzy i uśmiechy są jak perły, które ozdabiają twój duchowy ogród. Patrzę na ciebie z dumą, widząc, jak idziesz przez życie mimo burz, mimo trudności, z sercem gotowym kochać, ufać i podnosić się po każdym upadku. Wiedz, że jesteś kochana bezwarunkowo, że jesteś ważna i że twoja obecność tutaj ma ogromne znaczenie. Pozwól mi teraz poprowadzić cię w modlitwie, w której oddamy wszystko w ręce tego, który zna całość twojej historii, nawet jeśli dziś widzisz tylko jej fragment. Zamknij oczy, otwórz serce i powtarzaj w duchu każde słowo. Boże Wszechmogący, przychodzę do Ciebie taką, jaką jestem. Z moimi obawami, z moimi słabościami, z bólem, który czasem przygniata moje serce. Oddaję Ci, Panie, każdą moją troskę, każdą myśl pełną lęku, każdy strach, który nie pozwala mi spać. Ty wiesz, czego potrzebuję, zanim wypowiem słowa. Panie, zabierz z mojego serca to, co mnie przytłacza. Zabierz smutek, który czasem nie pozwala mi oddychać, zabierz niepewność o przyszłość, zabierz moje zmartwienia o tych, których kocham. W Twoje ręce oddaję wszystko moją rodzinę, moje marzenia, moje porażki i moje zwycięstwa. Panie, dziękuję Ci za każdy dzień, nawet za ten, który wydaje się trudny. Dziękuję za każdą łaskę, za każdy oddech, za to, że zawsze jesteś blisko, nawet kiedy o tym zapominam. Dziękuję Ci za Twoją miłość, która nigdy nie ustaje i za to, że Twoje plany są większe niż moje. Proszę Cię, Panie, naucz mnie ufać bez reszty, nawet wtedy, gdy nie rozumiem. Naucz mnie cierpliwości i pokoju. Daj mi siłę, by iść naprzód, nawet gdy droga jest ciemna. Prowadź mnie, Panie, przez każdy dzień, przypominając, że wszystko, co się dzieje, ma sens w Twoim wielkim planie miłości. Oddaję Ci dziś wszystko moje serce, moją duszę, moje życie. Niech Twoja wola się spełni. Niech każdy dzień będzie dziękczynieniem, a każdy oddech modlitwą. Wiem, że w Tobie mogę wszystko, bo Ty jesteś moją mocą i moim pokojem. Dziękuję Ci, że byłaś tu, że słuchałaś tej wiadomości aż do końca. Jesteś częścią tej drogi, a Twoja obecność ma wielką wartość. Jeśli czujesz, że ta wiadomość poruszyła Twoje serce, zostaw po sobie ślad, polub ten film, zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwoneczek, aby żadne słowo, które może Cię umocnić, nie umknęło Twojej uwadze. Jeśli przyjęłaś tę modlitwę, napisz w komentarzu: wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. Niech to będzie Twój znak wiary, Twoje potwierdzenie, że jesteś gotowa iść dalej w tej pięknej podróży z Bogiem. Niech Twoje światło świeci dalej, a dzięki Twojemu wsparciu więcej serc otrzyma słowo nadziei i miłości. Dziękuję, że jesteś.